Hej, to ja, Michał 1907 i witam się w kolejnym odcinku z serii Minecraft. W ostatnim odcinku zbudowałem sobie dach i zacząłem kopalnię. W tym odcinku będę kontynuował kopać. Bo jedną rzecz, którą chcę zrobić, zanim skończę nagrywać teraz, czyli przed siódmym odcinkiem, to chcę trochę znaleźć żelazo czy coś. I na razie nic. Raczej mam granit. A to granit. Nikt nie lubi granitu. Myślę, że przemyśleć. Drzewo już zetnę. Okej. No wiecie. Jest to bardzo fajny okres. Mam trochę tego, trochę tego. Muszę sobie trochę skraftować, wyjąć. I to będzie 30,5 staka. Wystarczy. I na długi czas. Domki zasadzę. Wyrosły sobie. Siebie zetnę później. Okej. To można zainterpretować jako najgorsze schody spiralne na świecie. Zrobiłem gdzieś trzy pokręci, bo oryginalnie było tak, później skręciłem tak, później musiałem skręcić tutaj. I to jest niefajne. Nic nie będzie się działo w tym odcinku, będę po prostu kopał i kopał i kopał. Znajdę jakiś węgiel czy coś. To rzucę.
Okej, chwila. Okej, proszę na to. O, chcecie zrobić tę fajną piosenkę? Okej. Kopię, kopię cały dzień, kopię, kopię całą noc, kopię, kopię, o tak, kopię, kopię. Biorę granit i andezyt, wszystko kopię, każdy kamień, ale węgla czy żelaza brak, brak, brak. Tu nie znajdę żadnych diaksów, ani żadnych netherracków, tylko kopać będę, o tak. Kopię, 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 kopię. Żelazo! Tak! Mam żelazo! O! Więc mam teraz fajną piosenkę i mam żelazo. Chwila. Piosenkę przywołała żelazo. To ja... Au. Kiedyś w przyszłości może polepszę to. A na razie będę się walił w głowę, kiedy tylko będę wchodził. Może z Mantukiem wpadł na mnie żwir, jeżeli pamiętacie ostatni odcinek. Ale nie powinniście, bo no, nie, minęło kilka sekund. Nie, kilka minut tego momentu. A dla was minął już tydzień. Więc sorry, ale będę śpiewał tę piosenkę. Trochę sobie przytopię. I jeszcze mam... O, już dopiero 5 minut w odcinku i już na to żelazo. Ufu. Dobrze, że zdecydowałem kopać dalej. Tak więc już. Ta, którą chciałem, aby się stała, się stała. Mam teraz trochę żelaza, ale nie tak dużo. Pewnie nie zostało mi tak dużo. Ale będę śpiewał piosenkę do kopania. Kopię, kopię cały dzień, kopię, kopię całą noc, kopię, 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 kopię całą noc. Biorę granit i andezyt, kopię kamienie wszystkie. Tak to nie szło, co nie? Tak to wcale nie szło. A pochodnie tutaj idą.
Mam nadzieję, że znajdę jakieś jaskinie czy coś. Tylko robię schody. I to nie jest fajne. I to jest mój ostatni kilof. Więc muszę wrócić. A już końcówka dnia, mogę nawet pójść spać. Zasnę, zrobię sobie kilof lub kilka. I sobie zobaczę, jak tam idzie żelazo, które topiło mi. Tak. Następny to zrobienie jakiejś zbroi, wiaderko albo kilof. Ja tak robię kilof razem. Żelazny kilof, ale przez to nie będę miał jakichkolwiek innych surowców. I ile mam staków tego? Mam 3 i jakieś pół staka kobla. Okej. Okay. No teraz ulepszone. I on teraz starczy o wiele dłużej. Muszę coś zmniejszyć, zobaczyć. No to czas to wykopać dalej. Uhu. No to ma. O, dużo. Oczywiście, ale to jest podłogowe. Nie takie ważne. Okej, jednak. To jest takie ważne, bo to jest brak podłogi. I tu nie wygląda, by cokolwiek było. Więc podbuduję sobie schodki. Jeszcze mogę trochę.
Okej. Ja tutaj muszę trochę się. O nie. Oczywiście musiałem jakoś się... Zmontowałem jakoś moje wszystkie zmarnowałem. Pochodnie. Nie bójcie się, to jest survival, mogę. Jeszcze raz. Jak głupie to jest. Z jakiegoś powodu nie mogę tego wykopać tak szybko. Ja mam żelazne, powinienem. Ja mogłem wypłynąć. Powodem, że straciłem moje pierwsze... No, ale... Się skąd mam teraz deski? A, przecież tutaj moja chyba była. Teraz jest problem taki, że jestem pewien, w którym miejscu, że schodzi do samej góry. Nie mogę się zdobyłem więcej pochodni. Niestety wciąż nie znalazłem moich najważniejszych rzeczy.
Z całego mojego ekwipunku. Mój nowy żelazny kilof. Dosyć fajne. Okej. To jest najgorsze, że tutaj. Skraftuję sobie. Crafting table. I sobie zrobię drzwi. Drzwi działają tak. Oczywiście, że musiałem umrzeć. Hej. Niestety. Czy gdzieś je znaleźć? Okej. Kilka rzeczy już mam. Ale gdzie jest mój żelazny kilof? Tylko nie ze śmieci. Ale mój kilof. Oczywiście, że najważniejsze, że nie mogę jej znaleźć.
Pochodnie. Okej, zrobię kilka. Ale nie mój nowy żelazny kilof. Okej. Trzy. Okej. Muszę znaleźć jakieś. Okej. Ja myślę, że możemy skończyć. No i ja odnajdę moje rzeczy poza kamerą. Wiem, że nic nie zostawię, ale sorry. I wtedy w piątym odcinku wrócimy tam, gdzie zostawiliśmy się, czyli kiedy mam wszystko. Okej. Żegnajcie się, pa pa.